Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, co kupiłam w Sinsayu. Głównie będą to ozdoby świąteczne i obok mnie jest wielkie pudło, także mam ze sobą telefon, więc będę na bieżąco od razu mówić Wam ceny produktów z tego zamówienia i zaczynam. Zamówiłam trzydzieści siedem rzeczy w Sinsayu i mm, tak jak Wam mówiłam, o ile ja się nie skupiam na ozdobach w takie pozostałe y, uroczystości, czy też jakieś wydarzenia w roku, tak no święta, no to przepadam. I zakupiłam takie podkładki na stół y, czerwone i wzięłam ich cztery sztuki. One były pakowane po dwie i cena mm, tych podkładek to jest dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za dwie, więc myślę, że całkiem, całkiem dobra cena. Co dalej? Ym, też y, będę Wam mówić, czy zostawiam te rzeczy, czy też nie. Zamówiłam taką narzutę na łóżko, ona jest wymiary sto pięćdziesiąt na dwieście i muszę przymierzyć, jak ona będzie na łóżku wyglądać, bo obawiam się, że może być troszkę za wąska. Ym, natomiast no, pomyślałam, że fajnie tutaj będzie na święta wprowadzić taki y, troszkę klimat y, świąteczny. Y, no i taką narzutę zamówiłam i ona była za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. A co dalej? To taka słodka poduszka, ym, laska cukrowa. Myślę, że fajny element też do ozdoby i ona była w cenie mm, trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejną rzeczą będzie taki zestaw ym, do pierniczków, bo planuję też takie filmy nagrywać, jak będę piec pierniczki. Ym, ten zestaw był za, ym, tu jest cena, za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeszcze sprawdzę w aplikacji. Tak, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za trzy foremki w kształcie choinki, gwiazdki i renifera i taka tutaj szpatułka na przykład do, do świątecznego gotowania. Dobrze. Kolejną rzeczą będzie taka forma ceramiczna do pieczenia. Ja przyznam się, że mam tylko taką blaszkę i czasem niewygodnie się w niej robi. A tu jakieś tarty, czy też jakieś proste takie, wiecie, kruche ciasta z nadzieniem owocowym. Nie dość, że ładnie to wygląda, to jeszcze można to oczywiście zapiekać.
To myślę, że będzie to fajne na wypieki. I ta forma do pieczenia kosztowała trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Była jeszcze forma kwadratowa i ona była chyba troszkę droższa, ale ja z reguły tarty właśnie wykonuję w taki okrągły sposób, łatwo mi się wtedy kroi na takie trójkąty. Dobra. Kolejną rzeczą będzie taki wieniec i ja coś takiego miałam w zeszłym roku z Action, tylko problem z tym, z tym z Action był taki, mm, że on takiego sznurka nie miał. Plus y, problem był taki, że po prostu ja przyczepiłam y, haczyk na drzwi i na ten haczyk zawiesiłam sobie ten wieniec. I problem był taki, że po prostu to jest styropian i ten wieniec spadł na ziemię i się połamał. Więc myślę, że to na pewno jest lepszym rozwiązaniem ten sznurek, który tutaj dodali. No i jeszcze się zastanawiam, czy go zostawić, czy go nie zwrócić. A natomiast jeśli chodzi o jego cenę, to ten wieniec kosztował czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to taka sama cena jak za ten wieniec, który w zeszłym roku w Action kupiłam. Dobra. Kolejną rzeczą, z której się chyba najbardziej cieszę, bo zawsze chciałam, a nigdy jakoś sobie nie kupiłam, jest taki fartuszek kuchenny z motywem świątecznym i no myślę, że tutaj właśnie jak już będzie grudzień, to szykowanie się do świąt, że będzie to super taki element w kuchni, żeby właśnie ubrać go sobie, zrobić sobie herbatkę zimową i na przykład piec pierniczki i je ozdabiać. A jeszcze cena. Mm. Cena za ten fartuszek to piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejnym produktem, który zakupiłam, jest taki dywanik łazienkowy i cały czas się zastanawiam, czy go zostawiać, bo nie wiem, czy łazienkę będę wystrajać ozdobami, bo no nie wiem, czym się to zgra po prostu. I też ten dywanik, boję się, że on po prostu będzie, wiecie co, przeciekał, bo on nie ma tej żadnej warstwy takiej, która by go mm, izolowała, no chyba że jest czymś zabezpieczony. I cena tego dywaniku łazienkowego to dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. I chyba po prostu poczytam opinię na jego temat i jeszcze się zastanowię. I też właśnie w takim klimacie wzięłam ręczniki, dwa takie zielone w jodełkę, duże.
Żeby już właśnie wszystko szło w takim klimacie zielonym, jeśli chodzi o łazienkę. Natomiast nie wiem, jak jakość ręczników w Sinsayu. Boję się, że po prostu one mogą szybko, wiecie, spierać się. I ta jodełka jest tylko jednostronnie, no ale jest to taki element, że wiecie, możecie te ręczniki też wykorzystać potem w ciągu roku i nie będzie z tym problemu, bo nie ma właśnie na nich żadnych choinek ani gwiazdek, jest tylko taka jodełka. I cena tych ręczników to było dwadzieścia sześć złotych za sztukę, więc myślę, że całkiem okej. Kolejną rzeczą są takie dwa urocze kubeczki i one są po piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i są bardzo duże. Nie wiem, ile one mają dokładnie mililitrów, ale chyba czterysta, już sprawdzę. czterysta trzydzieści, więc słuchajcie, zimowe herbatki w takim kubeczku będą nie dość, że duże, będą to herbatki, to jeszcze pewnie będą super smakować, no ale ten ciasteczkowy wzór jest uroczy po prostu, więc one zostają na pewno. Mm, dobra, kolejną rzeczą jest taka świeca świąteczna i ona jest o zapachu um, świerku, ale ja tutaj czuję jeszcze jakieś takie inne nuty. No ale tak, pachnie, pachnie trochę lasem i bardzo mi się spodobało właśnie opakowanie tej świecy z tymi gałązkami. I ta świeca była za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja tak tutaj troszkę przebieram, żeby to też miało sens, jeśli chodzi o pokazywanie. Kolejną rzeczą są takie ściereczki kuchenne. Taka klasyczna czerwona i tutaj szyszki, jakieś takie gałązki. I te ręczniczki były, już Wam powiem za ile. One były za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no naprawdę super cena, nawet jeśli miały być tylko na jeden sezon, to wydaje mi się, że warto, bo ścierki kuchenne też się szybko niszczą, brudzą, plamy mają, więc nie ma co wydawać na nich dużo pieniędzy. Kolejną rzeczą jest taki pojemnik, choć przyznam, że myślałam, że będzie trochę większy. Jest to pojemnik na pierniczki. No, spodobało mi się po prostu wzór tego pojemniczka. Jak słyszycie jakieś odgłosy w tle, to mój kot po prostu kocha um, wszelkiego rodzaju zamówienia pudełka, więc ona jak widzi, że coś rozpakowuje, no to jest pierwsza, więc tutaj gdzieś mi chodzi po tych foliach, więc przepraszam Was za hałasy. I ten pojemnik był za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
A, kolejną rzeczą to są takie, no nie w klimacie świątecznym, ale ja już tego szukałam dłuższy czas. Takie kokilki do zapiekania. Czasami jakieś właśnie robię takie wypieki i przydałoby mi się coś takiego. Albo też nawet to może być fajne, żeby wykorzystać to na jakieś sosy na stole, bo tego mamy cztery sztuki. Więc coś takiego właśnie potrzebowałam. I, i te kokilki były za dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, ale mamy tutaj cztery sztuki, więc myślę, że się dosyć mocno to opłacało. Nie wiem jak w innych sklepach, ale no podejrzewam, że takiej Homely czy Home and You będzie na pewno drożej. Um, ogólnie już zauważyłam, że ja to zamawiałam e, koniec października, że już duże braki są w tych e, produktach świątecznych i że faktycznie chyba no już trzeba świąteczne rzeczy zamawiać w październiku, no po prostu szaleństwo. Kolejną rzeczą jest taki domek i on może Wam służyć jako taka ozdoba, do której wkładacie świeczkę i po prostu przez te okienka on się pali, ale też może służyć jako kominek zapachowy, bo ma tutaj takie właśnie wgłębienia. I ten kominek kosztował piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, no i jest w takim ładnym właśnie czerwonym kolorze, żeby troszkę nadać tutaj wystrojowi wnętrz kolorów. I on chyba ze mną zostanie, bo zamówiłam też drugi domek. Tylko on jest też śliczny, po prostu jest no, uroczy. Jest to taki domek mniejszy i ten domek, już patrzę na cenę, ile kosztował. I ten domek był za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, był też większy domek. No i z tym nie wiem, więc jeszcze się zastanawiam. Kolejną rzeczą mamy taką tacę półmisek. Na nim na przykład możecie sobie wyłożyć ciasteczka czy jakieś słodycze i położyć na stole. Myślę, że też można na to śmiało położyć jakąś świeczkę, żeby sobie stała, a jest fajny taki właśnie ozdobny, czerwony w śnieżynki i ta taca kosztowała dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Muszę sobie tak odkładać poza pudełko, żeby Wam dwa razy nie pokazywać. Kolejną rzeczą będzie taka kokarda na choinkę. Ja raczej y, nigdy szpica nie zakładam na choinkę, tylko jakieś właśnie takie kokardy, bo y, wydaje mi się, że to wtedy ten nadaje taki urok y, tej choince z ozdobami. Um, No i też stanowi swego rodzaju taką ozdobę ładną. Ym, I ta kokarda była w cenie dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejną rzeczą są takie trzy urocze zawieszki na choinkę. One są takie gumowe, więc to jest ważne, bo ja mam kota i gdybym miała jakieś szklane ozdoby, to by się to mogło źle skończyć. Więc też tutaj dbam o bezpieczeństwo, y, kotka. I mamy taki wieniec. Y, no, tu się wstążeczka rozwiązała, więc zaraz ją zawiążę. Y, mamy pana ciastka i panią ciastek, <laughs> więc no urocze. I te ozdoby były w cenie piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I kolejna rzecz to są takie lampki. Ja mam taki pomysł, żeby je rozłożyć na komodzie pomiędzy kwiatki. Ym, te światełka są na baterię, więc możemy to gdzieś ukryć sobie, y, na przykład, y, no ja ukryję zapewne za doniczką i sobie tak wieczorkiem będę odpalać, więc też taki klimacik będą na pewno tworzyć. Y, I już Wam powiem, te światełka były w cenie piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mam nadzieję, że działają. Jeszcze nie testowałam z bateriami. No i coś, nad czym się zastanawiam, czy zostawiać. Mm. To jest taka deska do krojenia. Ona jest ze szkła. Um, I sama nie wiem, czy na trzy miesiące, to, czy na dwa miesiące opłaca się po prostu y, coś takiego kupować. A z drugiej strony ym, no nie zniszczy się chyba jakoś szybko, bo jest ze szkła, chyba że spadnie. I ona kosztowała dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tak, zamówiłam jeszcze coś takiego. Ja już mam takie gałązki z Sinsaya i po prostu sobie troszkę inne i sobie po prostu dołożę te i będę trzymać je w wazonie jako y, taki bukiet zimowy. I te gałązki były chyba za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale już Wam sprawdzę dokładnie. A, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc mniej. I ostatnią taką rzeczą, nad którą się zastanawiam, przedostatnią, to jest pościel. Ym, I raczej ją zwrócę, bo to jest pościel bawełniana. Ja zimą bardzo lubię flanelę. Mam pościel w renifery szarą, ale ona już jest tak zajechana i chciałam coś właśnie w takim klimacie czerwieni, coś takiego um, czerwonego, żeby też pasowało do tej narzuty i właśnie takie czerwone prześcieradło. Więc tą pościel raczej, raczej zwrócę na pewno i już znalazłam y, sobie właśnie pościel flanelową w internecie. Tylko jeszcze muszę rozeznać się w opiniach, czy ona nie farbuje, y, jak, jak się utrzymuje ten kolor. Y, w bardzo podobnej cenie do tej. I cena za tą pościel to jest czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I przez przypadek, y, dlatego to jest odłożone na bok, bo to na pewno zwracam. Dodała mi się do koszyka identyczna pościel, tylko po prostu w złym rozmiarze. Kolejną rzeczą, którą zamówiłam, to są takie trzy miseczki, gałązki i przyznam się Wam szczerze, że myślałam, że one będą troszkę lepiej wykonane. Chodzi mi głównie o tą grafikę. Je można myć w zmywarce, ale po prostu nie podoba mi się ta grafika i sposób jej wykonania, więc to na pewno zwrócę. Oni w swojej ofercie mają takie fajne, wypalane też miseczki na takim ciemnym drewnie i myślę, że chyba sobie właśnie je zamówię. Natomiast jeśli chodzi o cenę tych, to one były w cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc myślę, że y, fajna cena jak za takie trzy rzeczy. Kolejną rzeczą, i to jest straszny bubel, bo na zdjęciu wyglądało to całkiem ok, jest taki lampion. On jest na baterię. Natomiast y, problem w nim jest taki, że on kosztował dwadzieścia sześć złotych, ale jakby sposób jego wykonania i to jak widać takie zacieki na plastiku, no jest fatalny i no bardzo sztucznie wygląda. Więc on na pewno idzie do zwrotu. Następną rzeczą jest taka kokardka, wstążeczka na szyję dla kota. Ja to zwracam, bo po prostu na mojego kota jest to za duże. A cena to chyba dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć ta obroża mm, kosztuje.
I kolejną rzeczą to są takie dwa kocyki. Jeden ma sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt, a drugi ma sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt. I myślę, że ten biały na pewno idzie do zwrotu, bo zamówiłam dwa, żeby sobie wybrać jeden. I ten biały był w cenie... Strasznie długo mi się ta aplikacja ładuje. trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i on super na zdjęciach wygląda, bo on na zdjęciu wygląda, jakby szedł trochę w beż. Natomiast to jest czysty biały i ja wiem, że to się u mnie nie sprawdzi. Więc ten jest do zwrotu, natomiast ten jest za dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest taki cieniutki kocyk, yy, w laski cukrowe i nad tym się zastanawiam. Mam teraz taki yy, karmelowy kocyk i on po prostu nie będzie mi pasował yy, do tych wszystkich ozdób. Yy, więc zastanawiam się, czy właśnie takiego kocyka jako ozdoby yy, nie zostawić. Kolejną rzeczą i naprawdę nie wiem, co mną kierowało, że to zamówiłam, może po prostu jakby aranżacja tej ozdoby na zdjęciu mi się spodobała. To jest taka girlanda, ale to jest najbardziej sztuczna i taka festynowa girlanda, jaką możecie sobie <laughs> wyobrazić. Wygląda fatalnie, na pewno ją zwracam. I ona była w cenie aż czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no na pewno jej nie zostawiam. I z takich ozdób to by było tyle, więc dosyć sporo tego zamówiłam. Dajcie znać, co sądzicie o tej części. Natomiast jeszcze mam trzy rzeczy odzieżowe, z czego dwie są takie same i no muszę to powiedzieć, że niestety je zwracam, bo jest to taka y, śliczna, a raczej śliczne spódnico-spodenki i to jest właśnie moje odkrycie zeszłego roku, spódnico-spodenki. Ktoś, kto, kto to wymyślił, y, powinien dostać jakąś nagrodę, bo jest to fenomenalny wynalazek, szczególnie dla osób ćwiczących, które gdzieś tam mają większe pośladki i często im się właśnie te spódnice podwijają, albo chcą uniknąć sytuacji, że gdy kucną, to coś im będzie widać. Więc takie zimowe, z takim metalicznym, metaliczną nitką, spódnice spodenki, ale one niestety wyglądają fatalnie. Wyglądają fatalnie, nie będę Wam pokazywać, jak w nich wyglądam, ale możecie sobie wyobrazić, że one są bardzo krótkie, przez to ten efekt spódnicy E, no przy moich niezbyt szczupłych nogach, bo mam trochę umięśnione, wygląda komicznie. Wyglądam, jakbym ubrała bardzo krótką spódnicę i takie dwie sardelki mi po prostu wystawały, więc nie jest to korzystne. Może gdyby była trochę dłuższa. E, mam takie spódnice, spodenki czarne z Zary i one są dłuższe i wygląda to super. Więc zamówiłam sobie po prostu w rozmiarze S i X S, bo z Sinsayem też jest różnie, jeśli chodzi o rozmiarówkę i często te S-ki są, y, duże, więc, y, no te spódnice, spodenki idą do zwrotu na pewno. I przedostatnią rzeczą, bo powiedziałam Wam, że zamówiłam trzy, ale jednak zamówiłam cztery rzeczy, tylko już po prostu jedną używam, e, więc dlatego o niej zapomniałam, ale to jest taka bluzeczka, e, z prążkowanego materiału, e, w bardzo teraz takim modnym, e, kroju, gdzie mamy ramiona odkryte i ja ją mierzyłam i chyba ją zostawię, bo wygląda fajnie. Jest trochę tutaj taka dopasowana i krótka, yy, znaczy zakrywa Wam wszystko, zakrywa brzuch, tylko, yy, no jest tak do okolic pępka, przynajmniej w rozmiarze S dla mnie, ale super jest ten efekt ramion, tylko troszkę dziwnie się układa i muszę ją chyba jeszcze zestawić, yy, z kilkoma stylizacjami i wtedy podejmę decyzję, czy to zostawiam, yy, czy też nie. Yy, co do ceny, mm, cena, y, niektórych rzeczy w Sinsayu, gdzie są to rzeczy z wiskozy na przykład, albo z bawełny, no jest śmieszna i ta bluzeczka kosztowała trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest właśnie w takim, y, modnym tym odcieniu burgundowym, natomiast te spodenki, y, spódnico spodenki, y, już też Wam powiem, ile kosztowały, gdyby ktoś był zainteresowany. E, one są za czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tylko modelka, która je prezentuje, no po prostu ma bardzo szczupłe nogi i może dlatego to fajnie wygląda. I idę po ostatnią rzecz, yy, którą mam Wam do pokazania. Ostatnią rzeczą to jest taki super pluszowy szlafroczek, yy, w takim mm, beżowo-brązowym odcieniu. On ma wyszywaną łapkę, mm, ma też kaptur taki z uszkami. E, I on był za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest rozmiar S na M, tam były chyba S na M i L na X L, e, coś takiego i no ja go zostawiam, bo jest super, y, milusi taki właśnie na poranki chłodne, czy też wieczory, jak wychodzicie z kąpieli i po prostu, y, chcecie się czymś takim otulić, y, a niekoniecznie chcecie odkręcać kaloryfery, y, na maksa. I to by było wszystko, co miałam Wam do pokazania w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, czy też robicie zakupy w Sinsayu i czy lubicie Sinsay, bo naprawdę, ym, ten dział domowy w Sinsayu robi robotę i Asortymentem, ale także też ceną, bo nie oszukujmy się, to nie są jakieś super jakościowe rzeczy, jeśli chodzi o ozdoby. Natomiast no, spotyka się to w innych sklepach, że te ceny są bardzo wysokie, nieadekwatne do jakości. No i też polityka zwrotów w Sinsay jest bardzo fajna, bo wystarczy po prostu odnieść do sklepu i zwrot jest całkowicie za darmo, więc można te rzeczy sobie zamawiać. Jestem sama ciekawa, które rzeczy zostawię, a które nie. Myślę, że dam Wam znać w komentarzach po prostu, co zostawiłam, a co jednak finalnie zwróciłam. Dzięki za oglądanie. Pa!